Yeah. All our clothes.
Fish tank is now next to the toilet with no fish in it. So this is for you.
Cześć kochani, tutaj Dominika i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. E, dzisiaj pokażę Wam reakcję członków The Hype House na to, że nastąpiło włamanie do ich domu przez matkę i jakieś dziewczynki. I możliwe, że nie tylko, bo możliwe, że to nie one zrobiły taki bajzel, jaki tam był podczas gdy oni wrócili. Także tak zobaczycie dzisiaj te wszystkie reakcje. Jeśli nie widzieliście pierwszej części, to zostawię Wam w opisie. Na samej górze będziecie mieć. E, także tam pokazałam, kto to jest w ogóle pani Karen.
So I'm presently in the Hype House right now.
E,
Our new junior Hype House is gonna
Ja generalnie teraz montuję, więc niezbyt nie widzicie, bo jest jakaś pierwsza w nocy. Ale nieważne, chciałam tylko powiedzieć właśnie, że ona już na tym właśnie etapie kłamała, bo się okazało, że nie ma czegoś takiego jak Junior Hype House, więc skłamała. Plus, no, to pierwsze nagranie było właśnie z tego, jak się włamała do The Hype House, także świetny początek. Tak, troszkę tam o niej powiedziałam, troszkę można było zobaczyć, jaką jest osobą. Także no, zapraszam, jeśli nie widzieliście. A tak, dzisiaj przejdźmy do reakcji członków The Hype House. Oczywiście za pamięci bardzo dziękuję tej osobie za bycie aktywnym na moim Instagramie. E, jeśli wy też chcecie się pojawić, to możecie być aktywni. Dominika Podłoga Kuzio. W ogóle tam pojawi się, albo pojawił już się konkurs jakiś na Instagramie, więc sprawdzajcie, bo za niedługo się pojawi, albo już jest, no. Zobaczycie. <laughs> Dobrze, także zacznijmy może od Kelvina. Um, przetłumaczymy wam może najpierw właśnie, co on powiedział, a tutaj się wam pokażę, jak on właśnie to wszystko mówił. Um, nie jestem pewien, czy o tym słyszeliście, ale ludzie włamali się do naszego starego domu i brali nasze rzeczy, na przykład ubrania, telewizory i tak dalej. E, to dalej jest nasz dom jeszcze przez miesiąc, więc przestańcie demolować naszą własność, bo w końcu mamy bramę, nie bez powodu, i drzwi, więc przestańcie się do nas włamywać. Nie dziwię się, że był dość wkurzony. Kurczę, jednak dom to jest takie miejsce, wiecie, w którym chcecie się czuć bezpiecznie i jakby wiem, że już się wyprowadzili z tamtego domu, ale jednak tam dalej były ich rzeczy, więc to dalej był ich dom. I tak bardzo łamać kogoś prywatność to jest już...
Przesada.
Tak samo Paper się wypowiedział też na ten temat. Um, pokazał on właśnie na tym filmiku, w jakim stanie zastali ten dom, mimo że mieli wysprzątany dom, kiedy z niego wyjeżdżali, kiedy się wyprowadzali. Chociaż mówię, jeszcze nie do końca się wyprowadzili, bo mieli tam rzeczy, ale zastali dom w idealny, zostawili ten dom w idealnym porządku, mieli czyszczony ten dom, <laughs> a wrócili i był taki bałagan. Jakieś ubrania na ziemi, pokradzione rzeczy.
Właśnie ten Paper poszedł tam te, też do tego pokoju swojego i zobaczył, że próbowano ukraść mu telewizor, ale jego telewizora akurat nie ukradziono, ponieważ był dobrze przykręcony do ściany i tam się nie dało go odkręcić, aczkolwiek wzięli jakiś tam element tego telewizora, nie wiem jak to się nazywa, mm, nie znam się na komputerach <laughs> ani telewizorach, więc nie powiem wam, ale jakiś tam sprzęt też wzięli. Ale no, zobaczcie, jak to wygląda na tym TikToku.
All right, guys, we just got to the old house. Just keep in mind, we did pay the maids uh, to deep clean the whole house. And this is ridiculous. Watch. Yeah. All our clothes. Kouvr, did, did they take the tattoo gun?
They took my tattoo gun.
We're gonna walk up into my room and see what's going on up there. Oh, I didn't leave my T V like that. Hey, my mini fridge is open. Hey, make sure you shut it next time you open it. But guys, I did not leave my T V like this at all. But they did take the power cord to the T V. Like, what are you gonna do with that? They try to take the T V off the wall, but I don't know. All I gotta say, Karen, is next time you try to take my T V off the wall, make sure you put a little bit of elbow grease into it to take it off. Or maybe just don't break into people's houses. I don't know.
Oczywiście znowu tutaj y, powtórzę, bo nie wiem w sumie, czy to powiedziałam, że może niekoniecznie to była właśnie ta Karen z tymi dziećmi, może to ktoś inny też się włamał, jakby jest takie prawdopodobieństwo, aczkolwiek one też dotykały ich rzeczy, ale czy posunęłoby się do czegoś takiego, nie wiem, bo też nie chcę oceniać, bo ich nie znam, nie? Ale może to ktoś inny po prostu ukradł, więc może nie one, tylko że w takim razie po co się one włamywały i teraz są podejrzewane o to? Jaki jest tam sens? No i tak i ludzie byli oczywiście oburzeni, że w ogóle takie coś miało miejsce, bo no prawo zostało złamane, tak? Tym bardziej, że wstawili te filmiki na TikToka, to też właśnie pokazywałam w poprzednim filmiku, te filmiki z tego włamania. Nagrywali się w ubraniach członków The Hype House, no to jest tak nisko upaść. No i oczywiście ludzie, przez to, co, przez to, co zrobili ta ma- matka i te dzieci, no powinni ponieść odpowiedzialność karną, no bo to jest, to, to jest włamanie, tak? E, natomiast nie. Pani Karen e, stwierdza coś innego. No sami zobaczcie, co ona tutaj stwierdza.
They don't live there. They they were not living there. That was a fucking lie. You guys don't get it. There's two sides to every story. They are lying. Nobody lives there.
Tak samo ktoś napisał, czemu oni nie są aresztowani? Mm, a pani Karen na to,
<laughs> Because it's never gonna happen. <laughs> Like, seriously? Not happening, honey. Look at me. Thriving, baby. Running, living life. I could care less about what you guys say. It ain't happening.
Brak słów, ja po prostu... Ta cała sytuacja jest tak absurdalna. A tutaj, słuchajcie, zobaczcie Kouvr e, mówiącą, że spuścili jej rybkę w toalecie. Autentycznie, no po prostu nie mogłam w to uwierzyć, jak to słyszałam. Serce mnie zabolało, e, ale znalazła akwarium, puste akwarium obok toalety. Bez rybki. Jakby... Hmm. Powinna też wziąć tą rybkę do tego nowego domu, bo to jednak zwierzątko. Ale no jak widać wróciła się po nią, więc chciała ją wziąć. Też wiadomo, nie mogła wszystkich rzeczy naraz wziąć z tego domu, bo, bo domyślam się, że mają tam oni dużo rzeczy, więc nie brali wszystkiego naraz, a skoro jeszcze przez miesiąc wynajmowali ten dom, więc mogli tam zostawić swoje rzeczy. Więc ona zostawiła tą rybkę. Tak, no ale tutaj nie powinniśmy też tak bardzo obwiniać Kouvr za to, że nie wzięła tej rybki, no bo jednak żyłaby ona, <laughs> gdyby nie spuszczono jej w toalecie. Czy nie wiem, co oni z nią zrobili. Nie wiem, może wzięli sobie do domu, no ale <laughs> to czemu obok toalety stało puste akwarium? Okej, zastanówmy się. Także to jest już przesada.
Oh, I just got back to our old house, which was deep cleaned by our maids before we left. It's so pretty, right? Also, someone took my tattoo gun. Thanks. And um, I had a fish here on an automatic feeder, and the fish tank is now next to the toilet with no fish in it. So this is for you.
A tutaj macie jeszcze reakcję Rylanda i właśnie mówią, że ukradziono im też maszynkę do robienia tatuaży. Domyślam, że to jest, się, że to jest drogi sprzęt, a jednak to też zostało skradzione.
So we're back at the old crib. And keep in mind, we had this place clean a week ago. Fully cleaned. They went through everything, boxes. They took our tattoo gun. Our tattoo gun! Kouvr, now you can't give us tattoos.
Literally, fuck them.
All right, now let's go see if my fucking... My White Claws are here. My White Claws are gone. There's gonna be a problem.
Oh boy, we can't drink some motherfucking White Claws right now.
Uh, I don't see White Claws. Do you see White Claws?
I don't see White Claws.
Yeah, I know, Kouvr. They took my fucking claws.
Potem, słuchajcie, o dziwo, pani Karen nagrała przeprosiny. Wow! Aczkolwiek nie przyznaje się w nich do błędu, w sensie po części mówi, że była w tym domu, no ale kurde, no nagrywali tam TikToku, więc, TikToki, więc wiedzieliśmy, że tam była. Ale mówi, że się nie włamała i że ktoś tam ich wpuścił i że nic nie ukradli i... Okej, może nic nie ukradli, ale że się nie włamała, jakby kto ich wpuścił?
Do domu, który jest wynajmowany. Jakby absurd, absurd.
Hey there, I just wanted to come on here to apologize to everybody um, who unfortunately believes that I broke into the Hype House. I, in fact, did not break into the Hype House. I also did not steal anything from the Hype House. I am not a thief, never have been and never will be. Um, I did try on his jacket. However, I did not take his jacket, just wore it for one video. And I'm sorry, little Huddy, that I did that. I apologize. Um, we did not break in. Again, there was a caretaker there that allowed us to come in and film. Once again, I apologize. I am sorry. As a mother, yes, it may have been a spontaneous decision that I should not have done, but I, again, I'm
Także tak, to jest ta cała sytuacja, o której tutaj chciałam powiedzieć, którą chciałam poruszyć. No co, moja opinia na ten temat? Myślę, że ją dobrze znacie już. No takie, takie działania są po prostu tak niedojrzałe. Brak mi słów, nie rozumiem tego, czemu tak się dzieje, czemu dorosła kobieta zachowuje się jak niedojrzałe dziecko małe. Ale tak, to było w sumie wszystko, co chciałam Wam tutaj powiedzieć. Wyczekujcie kolejnego odcinka. Zapraszam też oczywiście na Instagrama, bo tam pojawi się za niedługo konkurs, albo już się pojawił. Zachęcam. <laughs> Bardzo fajny konkurs, bardzo fajne nagrody, więc możecie wpadać. I tak, i życzę Wam, słuchajcie, miłego dnia i do następnego filmiku. Pa, pa.